Myślę, że sukces nasz i w ogóle muzyki zespołu Queen polega na tym, że po tylu latach w dalszym ciągu w radiu możemy usłyszeć te utwory. To nie są zapomniane piosenki, te utwory cały czas są słuchane, ludzie chcą słuchać tej muzyki. No i trochę potwierdza to też to, że gramy to już i teraz od 13 lat albo od 14 już teraz tracę trochę rachubę, ale od wielu, wielu lat gramy po całej Polsce właśnie dlatego, że ludzie cały czas chcą słuchać tej muzyki.
Zawsze nasza setlista ciutek się różni w zależności od koncertu, ale no wiadomo, podstawą są te największe hity: Bohemian Rhapsody, We Are The Champions, Show Must Go On, We Will Rock You, Somebody to Love i tak dalej, a zawsze przemycamy jakieś troszkę może mniej znane piosenki. W tym roku publiczność, bo to robimy taką ankietę na Facebooku, zadecydowała, że to będzie ballada Love of My Life, w sumie może też znana, ale czasem pojawia się na przykład Millionaire Waltz, Good Company, także w zależności od sezonu, od roku. Zdecydowanie największe hity plus zawsze jakieś 2-3 smaczki dla takich prawdziwych fanów zespołu Queen.
Kiedy wychodzę na scenę, na pewno czuję zaskoczenie widzów, bo wychodzi ktoś przebrany za Freddiego Mercury'ego i na początku jest: o, ktoś przebrany, ale ciekawe, czy umie śpiewać. I później jak zaczynam śpiewać, to ludzie widzę po reakcjach, że o, jednak umie, więc jakby przekonują się do mnie i do tego, co robię. Ale ja zawsze czuję mega, mega frajdę z tego, że mogę założyć tę żółtą kurtkę, to już jest chyba czwarta albo piąta, założyć tę kurtkę, wyjść do ludzi z wąsem na ustach i po prostu śpiewać te utwory.
Generalnie bardzo lubimy grać na Śląsku, bo wydaje nam się, tak zespół to potwierdza, że jest najlepiej rozśpiewana publicznie, że najlepiej śpiewa, jakoś najaktywniej i dobrze się z nami bawi, także troszkę pierwszy raz dokładnie w Chorzowie, ale wiedzieliśmy, że będzie dobrze, że publiczność będzie się z nami dobrze bawiła i to się faktycznie potwierdziło.
Pierwszy raz graliśmy w Chorzowie i odbiór był super, bardzo nam się tu spodobało, pewnie wrócimy jeszcze nie raz. Graliśmy gdzieś tutaj w okolicy, bo byliśmy w Katowicach, w Bytomiu, w Sosnowcu i jeszcze pewnie w wielu innych miejscach, o których teraz nie pamiętam. W Chorzowie po raz pierwszy, ale reakcja publiczności była tak dobra, że myślę, że spokojnie jeszcze nie raz się tutaj zobaczymy.